Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Ktoś kiedyś zapytał mnie, czy grzechem jest krytykować drugiego człowieka. Oczywiście odpowiedź jest złożona. Wiele zależy od tego, jaka to jest krytyka, bo krytyka sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. To zależy, jak się nią posługujemy. I tak może być krytyka twórcza, dobra, pozytywna, taka, która buduje, motywuje, koryguje błędy. I to jest korzystne. Ale też może być taka krytyka, która niszczy, burzy, która odbiera człowiekowi pokój, odbiera mu godność. I wiele zależy, jaka intencja towarzyszy słowom, które wypowiadamy, czyli naszej krytyce. Czy krytykujemy kogoś z miłości, bo chcemy dla niego dobra, bo dobrze mu życzymy. I on pomimo, że wie, że to są trudne słowa, czuje tę naszą miłość i życzliwość i jest w stanie tę krytykę przyjąć. Bo nie każdy człowiek potrafi przyjąć krytykę i to też trzeba mieć na względzie. Nie każdy człowiek jest na nią we właściwym momencie gotowy. I trzeba poczekać na ten właściwy moment. Ale też możemy podejść do drugiego człowieka z krytyką, ale właśnie posiadając w sercu zazdrość, może nawet nienawidząc tego człowieka. Może widzimy, że w tym człowieku obecne są pewne cechy albo dary, talenty, których ja nie posiadam. I dlatego go krytykuję, bo chcę go umniejszyć.
Taka właśnie sytuacja miała miejsce w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Zebrali się ludzie, których Słowo Boże określa mianem bezbożnych i mówią: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny, sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności i tak dalej, i tak dalej. A więc zaczyna się krytykowanie człowieka sprawiedliwego. Sami tej cnoty w sobie nie posiadali, ale nie mogli znieść, że oto jest ktoś prawy wśród ich bezprawia. I zaczynają go obmawiać, krytykować. I do czego prowadzi ta ich postawa? Do tego, że podejmują decyzję o tym, że chcą tego człowieka zabić. Oto do jakiego zła może doprowadzić źle użyte narzędzie krytyki, użyte przez człowieka, który ma w sobie nieporządek. Ja myślę, że dobrym porównaniem jest, kiedy porównać używanie krytyki do używania noża. Nóż sam w sobie nie jest narzędziem ani dobrym, ani złym. Pytanie tylko, jak się tym nożem posługujemy. Nóż może służyć do budowania, do tworzenia, do zdobywania pokarmu i tak dalej, ale też nożem można uczynić drugiemu człowiekowi krzywdę. Można człowieka zabić. To nie znaczy, że ktoś, kto na przykład krytykuje drugiego człowieka, to od razu planuje na nim morderstwo. Ale może zabić drugiego człowieka krytyką, odbierając mu godność, zabijając miłość w relacji. Kiedy właśnie w ten sposób na przykład chcemy odebrać komuś dobre imię, zabić w nim inicjatywę, odebrać mu poczucie własnej wartości i tak dalej. Można by wymieniać jeszcze długo. To, co dzisiaj jest biedą naszych czasów, to to, że dzisiaj już się nie, nie zastanawiamy nad tym, jakie konsekwencje w naszym życiu ma obecność krytyk, posługiwanie się krytyką. Czy robimy to z miłości, czy raczej robimy to z nienawiści? Dla wielu ludzi postawa krytykanctwa staje się pewnym sposobem bycia, funkcjonowania, komunikowania się. I to są niestety ludzie, którzy sami nic nie robią, nie tworzą, ale są pierwsi, żeby krytykować. To są ludzie, którzy sieją zniszczenie.
I chociaż widzimy, że tyle zła kryje się w momencie, kiedy nie potrafimy zapanować nad tą pokusą, by krytykować innych ludzi, to często wpadamy w te same pułapki i to bez najmniejszych wyrzutów sumienia, bo przecież tak robią dzisiaj wszyscy. Co więcej, to jest dzisiaj bardzo modne. Tak, jest to dzisiaj bardzo modne, bo tak przecież robią gwiazdy telewizji, internetu, różnego rodzaju show, teleturniejów. No można by tutaj wiele takich wymienić, które przecież doskonale znamy, które opierają się właśnie na tym formacie, że jest jakiś człowiek, który przychodzi, chce pokazać jakiś swój talent, który na pewno ciężko wypracował i jest przed nim grupa ludzi, tak zwanych ekspertów, których jedynym zadaniem jest krytykować. Jeszcze pół biedy, jeżeli się trafi jakaś mądra krytyka, opierająca się na doświadczeniu i pragnienia dobra dla tego człowieka, który do nich przychodzi. Ale nie bardzo często jest to krytyka dla samej krytyki. Krytyka, żeby zrobić show, żeby nabić oglądalność. I to są właśnie dzisiaj te gwiazdy. To są ludzie, którzy zarabiają w takich programach najwięcej. Nie liczy się ten, który ma talent, który włożył pracę w to, żeby coś zaprezentować, ale liczy się właśnie ten, który krytykuje. A więc starając się to niejako uogólnić, zobaczmy, dzisiaj nie docenia się tych, którzy tworzą, którzy chcą przeprowadzić jakieś dzieła. Już nie mówię o teleturniejach, mówię o życiu, ale raczej właśnie wielu myśli, nie, tego mi się nie chce uczynić. Nie mam na to ochoty, ale krytykować jak najbardziej. Lepiej jest dziś zostać krytykiem niż twórcą. Jak powiedziałem, jest to bardzo destrukcyjna postawa. Postawa, która niszczy wszystko. Popatrzmy, ile rodzin na przykład jest w ruinie właśnie dlatego, bo znajduje się tam jedna czy dwie tak bardzo toksyczne osoby. Jakże często spotykam się z tego rodzaju skargami. Nasi teściowie rozwalili nam małżeństwo, bo krytykowali nasz sposób życia, nasze życiowe wybory. Teściowie się skarżą. Nie mamy żadnych relacji z naszymi dziećmi, z tym młodym małżeństwem, ponieważ oni nie są w stanie zaakceptować naszej obecności w ich życiu i jakąkolwiek formę tej obecności krytykują. Cokolwiek nie powiemy, cokolwiek nie zrobimy, od razu zderzamy się z ich krytyką. Mężowie krytykują swoje żony, że źle wyglądają, że się nie starają. Żony krytykują swoich mężów, że za mało zarabiają, że za mało udzielają się w domu, przy dzieciach i tak dalej.
Ale czy cokolwiek z tego powstanie? Jeżeli, jak już powiedzieliśmy sobie, to jest tak destrukcyjna siła, nie dziwmy się później, że chodzimy po zgliszczach rodzin, małżeństw, relacji. Ale to problem nie tylko rodzin. Zobaczmy, ile dobrych dzieł zostało zniszczonych w społeczeństwach, w wspólnotach, w państwie, w kościele. Tylko dlatego, bo znalazł się taki jeden czy drugi, który zamiast współtworzyć, to właśnie krytykował i skłócił ludzi. Zniszczył dzieło, zanim się zaczęło. Krytykuje się dzisiaj wszystko i wszystkich. Ludzi, o których życiu nie mamy pojęcia. Instytucje, co do których funkcjonowaniu również niewiele się orientujemy. Najprostszy przykład. Myślę, że każdy z nas był tego świadkiem nie jeden raz. Krytykowanie Kościoła. Jakże to jest modne przy okazji spotkań, imienin, różnego rodzaju okazji towarzyskich. Ale kto dzisiaj jest największym krytykiem Kościoła, ludzi Kościoła? Ci, którzy są najdalej od Kościoła, którzy z Kościołem nie mają totalnie nic wspólnego, którzy nie wiedzą, jak Kościół funkcjonuje, jak funkcjonują ludzie Kościoła. Ale są pierwsi do tej krytyki. Bieda wielka, że to są postawy, które są postawami toksycznymi i zaraźliwymi, że one przechodzą później na kolejne pokolenia, także na dzieci i na młodzież. Bieda dlatego, ponieważ ci najmłodsi nie potrafią dostrzec toksyczności tego rodzaju zachowań. Nie potrafią zauważyć, jak bardzo to są postawy destrukcyjne. I też jesteśmy świadkami, jak dzieci czy młodzież zabierają się za krytykowanie spraw, osób, ludzi, zjawisk, co do których w ogóle nie mają pojęcia, nie orientują się. Dzieci krytykują swoich rodziców, krytykują historię swojego kraju, której w ogóle nie znają, krytykują Kościół i tak dalej. No ale jak powiedziałem, one tylko naśladują dorosłych. I trzeba powiedzieć stop. Nie wolno. Trzeba to mówić i do najmłodszych, i do dorosłych. Przestań krytykować. Nie masz żadnych uprawnień, kompetencji, aby podawać krytyce to, co krytykujesz. Aby krytykować twórczo, potrzeba mieć do tego uprawnienia, jakiś fundament, fundament moralny, społeczny, intelektualny. A często okazuje się, że nie posiada się żadnego z nich. Chcesz krytykować, proszę bardzo, ale pokaż najpierw, co sam zrobiłeś, co stworzyłeś. Pokaż, jakie są owoce twojego życia, a potem zabieraj się za krytykowanie.
Niestety tego rodzaju zjawisko, jak powiedziałem, dzisiaj jest rozpowszechnione, bardzo modne wręcz. I to nie powinno nas dziwić, bo jesteśmy dziećmi tego świata, dziećmi, która, które kształtuje współczesna kultura, którą też trudno właściwie nazwać kulturą, bo jest antykulturą, czyli jest stworzona na antywartościach, promuje antywartości. To też właściwie nie powinno dziwić w momencie, kiedy uświadomimy sobie, że największy wpływ na współczesną kulturę, na jej jakość, a właściwie zepsucie, mają neomarksiści, czyli ludzie, którzy wychowali się na marksizmie i spadkobiercy ich myśli. Na przełomie wieków dziewiętnastego i dwudziestego wpadli na pomysł bardzo prosty, który zakładał, że oto damy ludziom narzędzie niszczenia całych narodów. I tym narzędziem będzie prawo do krytyki. Każdy człowiek ma prawo krytykować wszystko, wszystkich, wszędzie. Co wcześniej było nie do pomyślenia. Ale marksiści powiedzieli, że odtąd może uczynić to każdy człowiek. Ale nie po to, żeby tworzyć, żeby było z tego jakieś dobro, tylko właśnie po to, żeby niszczyć. Narzędzie bezkrwawego rozprawiania się ze wspólnotami, z dziełami, z całymi narodami. Wystarczy tylko wziąć jakiegoś człowieka, byle jakiego, bez najmniejszych kompetencji, przysłowiowe, przysłowiowego człowieka z ulicy, jakiegoś pijaczka spod budki z piwem, dać mu do ręki mikrofon, postawić przed nim kamerę, czy puścić go w radio i niech się wypowiada na temat tego, co widzi, co myśli, niech podda krytyce ludzi, o których działaniach nie ma pojęcia. To jest dokładnie to samo dzisiaj. Wystarczy telefon, wystarczy kamera, internet, kanał na YouTubie i możesz krytykować wszystko i zawsze znajdzie się ktoś, kto ciebie będzie słuchał, kto będzie ci klaskał, kto pójdzie za tobą. Ale jak powiedziałem, to nie jest krok w stronę tworzenia, współdziałania, ale tylko i wyłącznie krok, aby niszczyć, niszczyć to, co dobre, przez tworzenie podziałów, przez brak współpracy. A więc dzisiaj właśnie żyjemy w tego rodzaju świecie i nie dziwmy się też później, jak bardzo rozbity jest współczesny świat, rodziny i sam człowiek. I dopóki nie nauczymy się walczyć z tego rodzaju postawami, najpierw w sobie samym, we własnych rodzinach, wspólnotach, dopóty też nie liczmy na to, że w przestrzeni na przykład Kościoła czy narodu będziemy w stanie tworzyć coś trwałego i stałego.
Trzeba dzisiaj odróżniać twórczą krytykę, która, jak powiedziałem, może być dobra i jest potrzebna, pod warunkiem tylko, że za tym jednak idzie jakiś konkret, jakiś inny pomysł, ochota i chęć do tego, żeby działać może w inny sposób, ale sposób twórczy, a nie niszczenie dla niszczenia. Trzeba przyglądać się temu, co dzieje się w naszych sercach, z czym idę do drugiego człowieka, krytykując go. Dobrym tekstem do naszego rachunku sumienia byłoby dzisiejsze drugie czytanie, bo tam już na wstępie mamy wymienione pewne konkretne cechy, które mogą się pojawić także w nas samych, a które sprzyjają właśnie temu, żeby być takim krytykantem w tym najbardziej destrukcyjnym znaczeniu. Gdzie żądza sporu, gdzie zazdrość, gdzie bezwład, gdzie wszelki występek, tam obecny będzie właśnie ten nieporządek, z którego rodzić się będzie krytykanctwo. I dalej jeszcze pod koniec tego czytania usłyszymy o braku modlitwy. Braku modlitwy, czyli braku Bożej łaski, żeby móc współistnieć w duchu miłości z drugim człowiekiem, żeby być właśnie tym członkiem jakiejś wspólnoty albo obywatelem własnego kraju, który nie chce jego samozniszczenia, ale chce jego dobra. Do tego potrzeba Bożej łaski. Jeżeli człowiek nie modli się, albo też jak mówi Słowo Boże, modli się źle, to wtedy niestety zamiast rozwijać w sobie to, co dobre z Bożą pomocą, no to niestety będzie z niego wychodziło to, co najgorsze. Do nas należy wybór, którą drogą chcemy iść. Ale Słowo Boże mówi, bardzo marny koniec tych, którzy zawczasu nie dostrzegą, że idą drogą zguby, że w tę zgubę popychają innych ludzi. Prośmy Pana Boga o światło Ducha Świętego, abyśmy potrafili rozpoznawać w sobie tego rodzaju toksyczne zachowania. Prośmy Go o pomoc, abyśmy rozwijali w sobie dary Ducha Świętego, o których też wspomina dzisiejsze Słowo Boże, dzięki którym będziemy w stanie przyjąć drugiego człowieka, jego obecność i to, co chce uczynić w sposób otwarty, twórczy. Prośmy Pana Boga za naszą wspólnotę, abyśmy potrafili w niej współuczestniczyć, abyśmy potrafili wspólnie spotykać się w niej, abyśmy potrafili jako nasz nadrzędny cel zawsze stawiać Boga, Jego uwielbienie i miłość bliźniego. Amen.